Siemanko wam wszystkim, z tej strony Scorpio, to jest już 26. ScorpioLog. Dzisiaj chciałbym, jakby to powiedzieć, tak zmienić formę moich Scorpiologów na takie bardziej przeglądy tygodnia mojego kanału, podsumowania takie i plany na dalsze tygodnie. Dlatego też chciałbym tu zacząć od razu prosto z mostu. Po poprzednim Scorpiologu zacząłem nową serię z Saints Row the Third, która już naprawdę była nieoczekiwanie długo. W końcu się ujawniła na moim kanale. Została dość ciepło przyjęta, fajnie. Myślę, że wam się bardzo podoba ta moja seria, dlatego będę ją kontynuował. Mam jeszcze w zapasie dwa odcinki. Tutaj drugi odcinek też już jest na moim kanale. Ale zaraz się skończą te zapasy, dlatego będę musiał za niedługo nagrywać. Dlatego też zapraszam gorąco do oglądania serii Saints Row'a. Okej, Hitman Rozgrzeszenie, tak, za niedługo skończę tą serię. Dokładnie w tym tygodniu ta seria zostanie zakończona na moim kanale. Dlatego też szykujcie się na finał Hitmana. Co do innych części Hitmana to się zastanowię, bo bym bardzo chciał poznać tak szerzej w przeszłość, głębiej jego historię, historię Hitmana. Dlatego też, no, za chwilę skończę tą serię i będzie problem z głowy. MTA, tak, kurde, wy strasznie chyba kochacie oglądać to MTA, chyba najlepsza seria, najbardziej oglądana na moim kanale. I myślę, że tak to zostanie. W wakacje to już w ogóle będzie sporo odcinków. Obiecuję wam to, bo po prostu furorę chyba przynosi ta gra. Skoro tak uważacie, że to jest najlepsza dla was gra do oglądania, bo tam każdy może sobie pograć. Warzy, długo nie było Warzy, były zaległości, wręcz przeciwnie. Dlatego zauploadowałem aż dwa odcinki, w niedzielę i w poniedziałek zauploadowałem po odcinku. Stwierdziliśmy, że długo nie było odcinka, ponieważ no, nie mieliśmy czasu, święta, by chorowaliśmy i wiecie, to wszystko się przełożyło na te tygodnie, prawie miesiąc. Dlatego też są dwa odcinki, też zostały tak fajnie obejrzane w ogóle.
Happy Wheels, o proszę, tak, cały czas fajna seria. <laughs> Właśnie, w tym tygodniu będzie już 20 odcinek, więc będzie epicka muzyka, bo co 10. odcinek będzie jakaś epicka muzyka, fajna, taka ciekawa. W czasie Happy Wheelsa. I chciałbym, żeby więcej osób robiło dla mnie mapki. Powtarzam co Scorpiologa, bo widać, że to nie dociera. Nie ma chętnych, aby robili dla mnie mapki. Nie, po prostu nie chce wam się, ja to rozumiem. Ale cieszy mnie, że chociaż jedna osoba coś dla mnie robi. To jest po prostu piękne. Wolałbym, żeby to jeszcze robiło tak, nie wiem, więcej osób. Bo wiem, że możecie, ale czy chcecie, to już po prostu wasz w tym interes. Tak, Battlefield 3, kolejna seria na moim kanale. Też została fajnie przyjęta. Widać, że wam się podoba, zwłaszcza, że nie robię kampanii, tylko tryb wieloosobowy. Więc tutaj od razu mówię, będą takie odcinki się ukazywały 2-3 razy w tygodniu, bo to zależy, czy mam czas, czy będzie mi się chciało z kimś nagrać. Z widzami, ze znajomymi mogę oczywiście odgrywać. Bo czemu? Znaczy nagrywać, proszę, powiedziałem odgrywać. A czemu? Bo mogę. Devil May Cry. O tak, rzadko go teraz zapodaję, dlatego, bo mam kilka serii na głowie. Tak, przyszło ze 3 serie. Mi to po prostu to zmieszało się z tym, że Devil May Cry teraz będzie rzadziej, ale postaram się go skończyć. A co do tego dodatku do Devil May Cry, to nie wiem, czy go nagram. Zobaczymy, zastanowię się. Might and Magic Duel of Champions, The Online Card Game. Tak, ta gra chyba w tej chwili jest popularna dość fajnie, bo oglądałem serię sławniejszych youtuberów i naprawdę mają bryk do tej gry. Szczerze, <laughs> to pierwszy odcinek żem zmaścił kompletnie, pod takim względem, żem przegrywał, bo nie potrzebnie, ale dobrze, zachęciłem kolegę do tej gry, który tak ogarnął po prostu, że mnie po prostu zaczął ogrywać tak na lajcie, no tak, po prostu, to był przyjacielski pojedynek. I myślę, że takich będzie więcej, w zależności od tego, kto będzie chciał. Dlatego ochotników jest już dużo, chyba około 15, dlatego odcinków no będzie trochę.
Więc możecie się przygotować na masakrę. Okej, myślę, że to już wszystko powiedziałem. Zapraszam do mojego kanału, naprawdę staram się jak najlepiej to nagrywać dla was te odcinki, filmy, serie i tak dalej, i tak dalej. Za niedługo będzie 500 subskrypcji, więc mam do was taką prośbę. Możecie mi pisać dalej propozycje jakichś gier, serii nowych, jakie byście chcieli, żeby w przyszłości były na moim kanale. Ja chętnie przejrzę, zobaczę kto co chce, to czy tamto. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Vlog, właśnie, co do vloga, to ja z Remusem razem żeśmy myśleli nad tym i stwierdziliśmy, że zrobimy coś takiego, że taki vlog na Skype'ie. Tak, taki vlog na Skype'ie, chociaż nie wiem, czy to tak wyjdzie, jak tak i ja myślę i Remus, ale takie coś jak przedstawienie siebie, takie prezentacja mojego kanału, coś takiego, no mniej więcej coś takiego mam w planach, jeżeli zdobędę te 500 subskrypcji, a mam jeszcze niewiele do tego, więc naprawdę musiałbym się do tego już przyszykować, przygotować takiego vloga, taka prezentacja mojej osobowości, mojego kanału i po prostu tak, to wszystko chyba, co miałem powiedzieć. Nie wiem, zabrakło mi zdania teraz. Hejterów blokuję, tak jak zawsze to robię. Tak, jeżeli ktoś coś głupiego mi napisze, to blok leci bez względu na wszystko. Hejterów trzeba zwalczać, niwelować, usuwać, bo to są takie jakby wirusy, szkodniki, które chcą po prostu zepsuć czyjś content, zepsuć czyjąś reputację. Dlatego też ostrzegam takich, którzy po prostu to zrobią z premedytacją, to po prostu zostaną zablokowani. Coś jeszcze mam do powiedzenia? Szczerze, wolno się rozwijam, ale i tak nie wolno mi się poddawać, bo to jest po prostu największa strata, jakbym się poddał, zamknął kanał. Nie, to nie w moim stylu. Ja tu przyszedłem, żeby się tak wykreować, pokazać się z tej dobrej strony i robię to z dnia na dzień chyba coraz lepiej, chociaż nie wiem, zależy kto na to tak patrzy. Co do horrorków, właśnie, bo w tamtym tygodniu nie było horrorków, za co was bardzo przepraszam, bo zapomniałem kompletnie, byłem zmęczony już strasznie wtedy.
Dlatego zapodam tam odcinek jutro z The Suffering. Jakoś to wszystko rozplanuję, bo wiem, że jutro będzie męczący dzień. A to będzie Hitman, DMC, MTA DayZ i jeszcze horrorek. To się po prostu wykończę, wyczerpię, zmęczę się kompletnie, ale zrobię to dla was. A kto obejrzy, to jest w jego interesie. Dobra, ja bym to już zakończył to wszystko, tam całą gadaninę. Dlatego ja już się z wami żegnam. Zapraszam do mojego kanału. Link będzie w opisie. Naprawdę zachęcam, bo za niedługo będę miał te 500 subskrypcji i czeka mnie ten nieoczekiwanie ciężki vlog. Żegnam się już z wami, z tej strony był Scorpio i na razie żegnam, pa pa. A, tak BTW, czyli postscriptum, będzie nowa seria, tak 50 na 50, nie jest to jeszcze pewne, z Dead Island Riptide. Zapomniałem to powiedzieć w ScorpioLogu, dlatego tak powiem <laughs> po pożegnaniu. Więc możecie się spodziewać, możecie, co nie znaczy, że może być, ale możecie się spodziewać, więc no, to by było na wszystko.